12 sierpnia, 6:35. To są komentarze indeksowe Bossafx. Ja nazywam się Michał Pietrzyca i zapraszam do słuchania krótkiej analizy technicznej związanej z instrumentami futures na indeksy giełdowe. S&P 500 znajduje się w rejonie 2180 punktów, ponad wsparciami 268, 266. Ich zachowanie obliguje do dalszego umacniania, zwłaszcza że mamy impuls prowzrostowy, średnia z 22 godzin jest ponad 55 tutaj godzinową średnią. Więc takie lokalne zacieranie impetu wzrostowego jak najbardziej determinuje do realizacji zysków, natomiast potwierdzanie wsparć, kolejnych wsparć jest impulsem takim prowzrostowym do odnawiania siły. A tak samo mamy na Dow Jonesie mocna akcja popytowa wyprowadzona w ostatnich kilkunastu tutaj godzinach 20-25 wyprowadziła średnie w stan umacniania. Krótkoterminowa konsolidacja ponad 18,554 pokazuje, że mamy spoczynek z taką chęcią na więcej. Natomiast jeśli lokalne wsparcie zostałoby przełamane, to 18,479 jest takim dosyć istotnym tutaj punktem zwrotnym z ostatnich kilku dni. Jeżeli chodzi o DAX-a, to tutaj mamy ponadprzeciętną siłę. Impuls ze 100 godzin wyprowadził kurs z rejonu 10 100 punktów do pod opór 10,757. Przebicie tego oporu obliguje do dalszego umacniania. Natomiast faza wzrostowa jest podtrzymywana przez średnie z 22,55 godzin i lokalny ważny trigger to 10,484. I zobaczmy, na FW20 mamy również podobną fazę i skalę umacniania jak na DAX-ie, podobne dynamiki w interwale nieco krótszym, a więc mieliśmy później dołek na FPL20. W związku z tym taka przeciwfaza może skutkować tym, że FPL20 paradoksalnie będą tutaj dłużej relatywnie w tej, załóżmy, końcówce impulsu wzrostowego dłużej mocne. Więc wczorajsze wybicie nie powinno tutaj determinować jakiejś podaży, zwłaszcza że to był long breakout, może się pojawić jakieś zacieranie, ale wsparcie 1821, 1790 są to takie bariery, które podtrzymują impuls na średnich z 22 i 55 godzin. Dziękuję za uwagę, mówił Michał Pietrzyca.